Jesteśmy na żywo w czasie rzeczywistym.
Dziękuję.
Dobra, krótkie podsumowanie tego, co się odbywało w tej grze ostatnio. Nie było gry, dziękuję, zaczynamy od nowa. Zapomniałem kliknąć ten taki dzynks, jak się nagrywa, to żeby nagrywało też mikrofon.
Dzień dobry. Y, właśnie tworzę świat.
Witam.
Na normalu.
On właśnie tworzy świat. Nie wiem, co to znaczy, nie umiem w tę grę.
Ten trudny czy nie ten trudny tryb?
A ten ostatnio był bardzo trudny, czy zwykły trudny?
To był trudny, trudny, najtrudniejszy.
Co to za bułki tu latają? No bo taka bułka mi tutaj latała po horyzoncie i mnie zastanawia, co to za bułka.
To się nazywa księżyc.
No właśnie nie, to był rogal.
No bo to był księżyc w kształcie rogala. Wiedziałeś, że tutaj można złapać słońce?
O, rogal leci. Wow. Jestem władcą czasu. Ej, ale ładne te drzewa się tak poruszają w przestrzeni.
Y, możesz do mnie dołączyć. Y, zapraszam.
A może ja nie chcę. E...
Ale może nie masz wyjścia.
Ok. Gdzieś ty jest. Dołącz. Tylko że ja muszę nową postać zrobić, jak tak.
No, teoretycznie nie.
Random. No nie no, bo tam mieliśmy jakieś rzeczy chyba. Właśnie znalazłem postać swojego życia. Muszę mu wybrać...
Jestem to ja.
Tak.
Dziękuję.
Aha.
Tak.
Właśnie mi wywaliło z Terrarii, bo mam za mało miejsca. <laughs> Halo. Jeszcze raz. Nagrywa się chyba. Zobaczymy, czy tym razem wywali. Join via Steam. Dodge. I... I w końcu go nie nazwałem. Ale czekaj, nie, w ogóle go tu nie ma.
Twojego bohatera?
To...
Bo go nie stworzyłeś.
Stworzyłem go, ale go wywaliło w tym momencie. Dobra.
No.
Plop, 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 plop. Dobra. Mam jeża, tylko że... No innego.
Albo to wywal wszystko z Sonika, wszystkie przedmioty.
Nie, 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 jest jeżem. A! Nie czekaj, ty się nazywasz A.
Ja się nazywam A A.
O. Nie działa, o. Fitta!
May.
Nie. W sumie jak jeszcze szybki był chłopiec, nie tylko Sonic, tylko był to Zygzak macqueen.
<laughs>
Nie da się napisać ły. <laughs> Zróbmy tak. O, patrz, teraz to wejdzie. Ale będzie super giersko.
To możesz się do mnie teraz tepnąć, tylko musisz do czerwonej drużyny dołączyć.
A gdzieś ty polas?
Tutaj. Na pustyni.
Hmm. Witam.
A tu jest pan ptak.
Tu jest żelek.
Ej, ja chcę go pobić. Czemu dostałem jakieś pióro?
Pobiłem.
Nie bij mnie!
Bo one zadają damage, ale nie idą w twoim kierunku tak jakby...
Nie, nie. A, a, pa, zaraz mnie zabije. Nie molestuj mnie. Dostałem dwa żelu.
To bardzo dużo żelu.
Skąd ty masz gwiazdki ninju? I czemu rzucasz nimi w kaktus?
Bo znalazłem y, skrzynkę.
Sęp! Jeszcze ten robol.
To jest mrówkolew.
Sam jesteś mrówkojad.
Ty mi ukradłeś moje gwiazdki ninja?
Nie.
A. To się, bo one się zużywają.
A, no to widocznie się zużyły.
Znalazłem fajny przedmiot. Chcesz?
Tak.
Bo ty jesteś Sonic. A to sprawia, że y, szybciej biegniesz.
Jestem Sonic. O, to ja mam dla ciebie coś w zamian.
I daje defensa.
Masz. A czekaj, nie tak się wyrzuca?
Dzięki.
E.
Czyli jednak ukradłeś mi. Okłamałeś mnie. To się składa tam pod zbroję.
He.
Yy, znalazłem parapluwie.
Ja nawet... O, tu. Czy jestem teraz szybki?
Nie.
O, skrzyni. A jestem szybki w tej grze, coś czuję.
Opróżnione. <laughs>
W końcu jestem Sonic, a nawet Zygzak macqueen.
Nie, akurat to Zygzak macqueen.
Ale to jest ta sama osoba, tylko że w postaci chleba. Dostałem achievement Timber.
Mm.
Nie mam pojęcia, co robi. Grzyb!
Dostałem więcej gwiazdek ninja.
Czemu dostajesz te gwiazdki, a ja nie dostaję nic oprócz smutku i depresji? Co to jest?
To jest slime z kokardką.
Czemu slime ma kokardkę? Nie chcę go bić.
Bo są święta.
Chodź.
To jest prezent.
No tak, świnto.
O! Czy chcemy umrzeć już?
No, czekam na to, od kiedy się urodziłem. Ale on ma kokardkę, ja nie chcę go bić, jak ma kokardkę.
Hmm. Znalazłem płetwy. Ale to się nie da niestety ich nadawać im name tagów i chronić przed despawnem.
He. Proszę to naprawić w... Jak to się nazywa? Journey's End?
Tak, chyba tak.
On mnie goni i ma kokardkę, nie chcę się krzywdzić.
Tu ogólnie masz specjalnie dżunglowe drewno.
Oko!
Z dżunglowego drewna są lepsze rzeczy niż z nie dżunglowego drewna.
Co? To są rzeczy z niedżungli. Oko! Ej, czy on ma elfowy strój?
Tak.
Czemu są już święta, a ja jeszcze nawet... Nie.
Tak.
<laughs> Nie wiem, co chciałem przekazać. Puść! Serio?
Chyba nie zrobił tego.
Zostałem impalowany. O Jezu, czy nie wyrenderował mi się tu świat po drodze.
Tego, co... Bo masz słaby komputer.
No, myślę, że nigdy tam nie byłem.
Yy, W komputerze?
Tak.
No ja też nie, bo to tylko debile tam wchodzą.
Który samolot potrafi myśleć?
Myśliwiec.
Tak. Takie bombowce to są debile.
Co mnie zjadło?
To was removed, byłeś usunięty zostałeś.
Czemu to zrobiłeś?
A, ja cię zabiłem.
W jaki sposób? Aha!
Znalazłem bardzo dobry bumerang i będzie moim przyjacielem na zawsze.
Ale utknąłem, więc się tepię.
<laughs>
Nie taka była intencja tych potek.
Milcz. Fuck! O, żyje. O, nie żyje.
Jestem dobrym.
<laughs> Co mnie zjadło?
Bo, a tu jest... Z tego co widzę, to była to pirania.
Czemu piranie mnie zjadły?
Ale tu jest kolejne serduszko, więc tutaj tepaj się szybko, bo mnie zaraz zje slime.
Hej! Mnie też zaraz zje slime.
Mnie już zjadł.
O, postawiłem pochodniu i jestem z siebie dumny, bo udało mi się tego...
Uniknąć.
Co to za chłopiec? On mówi, że powinniśmy zostać w domu.
To jest on... A.
A ty się go nie słuchasz i dlatego umierasz.
Bo nie mam domu. A to jest ślepe oko. Mm.
Czemu oko jest ślepe? To jest dosłownie jedyne zastosowanie oka.
Dokładnie. Kiedy jesteś okiem, jeszcze jesteś ślepym.
To to jest dobra definicja mojego życia. Szczała! Idź!
Patrz, co zrobiłem.
Idź! Lampa! Ej, wiesz co, to ja tu może będę siedział, bo to jest żyrandol. Jest miło w nim.
Możesz siedzieć tu, bo tu masz żyrandol, a ja idę ci po serduszko przynieść, bo ci zjadłem poprzednie przez przypadek. Chciałem się je wyrzucić, a je zjadłem.
A wiesz co, ja nie wiem, do czego służą, ja po prostu lubię ten żyrandol.
Zwiększają serduszka.
Cicho, żyrandol. Zając! On też jest świąteczny. Jak on wysoko skacze, ale szalony. Ale nie doskoczysz tutaj, prawda? On bije naszego chłopca.
Bije.
Czego drzwi otwierasz, jełopie? <laughs> Oha, utknął. Czekaj, czy... On zajęca zjadł. No nie, nie można tak.
Zombie?
Wprowadzam zemstę, tak. Giń.
No zabij.
No zabijam.
No ja myślę. To jest karygodne, żeby zające zabijać.
Można zrobić stół z kaktusa. Ja chcę stół z kaktusa.
Najlepsze wykorzystanie kaktusa.
A ja nie wiem, do czego to służy, więc ja chcę stół z kaktusa i mnie nie obchodzi twoja opinia. Czemu ten miecz jest taki słaby? Ja chcę one-shotować tego zombie. Ej, ten zombie one-shotuje mnie. Puść! Aaaa! Mam cztery H P. No wpuść mnie, debilu! O, on strzela do niego z łuku. Podoba mi się ta współpraca drużynowa. Aha!
A kiedyś nie robił tego, nie umieli.
Ha, ha, ha! A go zniszczyłem.
Dopiero w update'cie jeden kropka trzy wprowadzili strzelanie.
Ej, ale ja tutaj mam z Bradleyem dobrą współpracę. On szczylo, a ja e, nęcę zombie, żeby mnie zjadł. Serio, on jest lepszym kolegą od ciebie. Chodź. Da się z tobą coś robić? Crafting. Chcesz glowstick?
Z glowsticka można robić różowy glowstick i niebieski glowstick.
Aport. I patrz, dostałem achievement za to, że aportował. <laughs> Tak naprawdę to nie mam pojęcia, co się wydarzyło. Hehe. Mam dwanaście lat.
Pierniki?
Tak.
E, nie tak się rzuca, tak się rzuca. Tu masz.
Dobra, nic ciekawego nie powiedział, więc nacisnę help. Dużo jest opcji help. Nie chce mi się ich czytać.
A on ogólnie tam pomaga.
Tak?
No.
Dobra, to dam mu grzyba.
<laughs>
Bardzo zadowolony, coś powiedział do mnie o jakichś pieniądzach.
Idziesz ze mną do dżungli?
Tak, bier mnie. O nie, wziąłem ze sobą stół z kaktusa. Ty masz parasol.
Nie.
Tak. Mam wszystko nagrane, udokumentowane.
Nie. Muszę uciec, kurde, z ekranu, żeby móc poużywać mojego parasolu w spokoju. A za szybko biegasz, bo jesteś Sonikiem.
Bziun. Widzę to!
Nie.
Ukrywasz przed wszystkimi, że jesteś Mary Poppins. Ul!
Nie psuj.
O nie, pada teraz żelami. Myślałem, że przyjdą pszczoły, ale...
No przyszłyby, ale nie wiem czemu, może to był pusty ul.
Rzuciłem piernik.
Gratuluję.
Co to robi?
Zadaję obrażenia.
Ziół. Zadałem obrażenia drzwiom.
Biedne drzwi.
Nie znam ich stanu majątkowego.
Ja znam, są nasze, więc muszą być biedne.
A z czego się robi fajki? To ja tak...
Patyk i żel.
E... O czym ty do mnie mówisz? Nie ma tutaj takich opcji. A są.
Drewno.
A czemu trzeba nacisnąć młotek, żeby się pojawiło więcej opcji? To nie jest w porządku.
Nie, to nie jest, żebyś pojawił opcji, tylko żeby zamiast scrollować, to, yy, to żebyś miał to wszystko w takiej liście, zamiast scrollować po prostu.
No ale mi podpowiada, żebym zrobił <laughs> krzesło z kaktusa, co? Okej.
To zrób.
Czemu nie mogę zrobić krzesła z kaktusa? A mogę. Ha, będę na tym twoją dupę sadzać. Jezus, ale to jest głupie. Po co ktoś miał robić krzesło z kaktusa? Mamo, patrz, jestem fakirem. Jeszcze ten stół. <laughs> Mam stół z kaktusa.
Dobrze, może byś przyszedł i mi pomógł, bo mnie biją muchy z żądłami.
No i po co się bijesz z tymi muchami? Doceń piękno życia, piękno stołu z kaktusa.
Tutaj idealnie pasuje jakiś mem z, z rozczarowanych a propos krzeseł. Kupimy sobie krzesła. Tak, krzesła z kaktusa.
Nasz wysłannik przeciągnie ją na ciemną stronę mocy.
Zajmie to miesiące, może lata.
Więc kupmy sobie krzesła.
Czarne krzesła.
Mucho, czemu szczylosz? Ale tu jest miód!
Masz zbroję z kaktasa?
W ogóle nie mam zbroi.
Czemu sobie nie zrobiłeś zbroi z kaktasa?
Ale wiesz co, chyba wykorzystałem cały kutas na krzesło i stół.
<laughs>
Ja ani trochę nie żałuję.
Hmm.
Czekaj, ile kosztuje?
Zrób, zrób automatyczną farmę.
No, mogę zrobić drugie krzesło, jak coś.
A, no tak, to rozwiązuje wszelkie nasze problemy.
A, o, lampa, nie, no, no to to już trzeba. Zrobiłem lampę z kaktusa, czy ona naprawdę będzie świecić?
Będzie.
Nie mogę jej położyć, czemu?
Nie wiem, czy nie żeby je położyć gdzieś na czymś, w sensie.
Mm, na beczce. Nie? O, okej. <laughs> Mam lampę z kaktusa.
Ale chodź tu, zro- zrobię ci... Mm, zrobię ci... Czekaj, yy, ile mam tego drewna? Taki ci zrobię.
Szczypawica!
I <laughs> takie ci zrobię.
No tutaj krąży.
I takie ci zrobię.
A coś ty mi zrobił? Co, co to jest? Ja nie znam takich trudnych słów.
Zbroja. To się nazywa zbroja.
To wygląda jak jakiś organ. Ten hełm.
To jest organ władzy wykonawczej.
Mam teraz rogi!
Gratuluję.
Fuck.
<laughs> Dobrze poszło.
Czemu to coś nie jest stabilnym podłożem? Myślałem, że to jest stabilne podłoże, a to element krajobrazu.
<laughs> Ale o co akurat pytasz w tym wypadku?
E, no ten taki dzyngel, co na górze jest. W sensie jakoś nie cenię specjalnie życia i w Terrarii też nie. I <laughs> właśnie dlatego nie wiem, po co ludzie tak chcą żyć, skoro ich itemy i tak się zachowują. Idź stąd!
Bo to jest, no gramy na najprostszym trybie, jaki jest, bo można zrobić tak, żeby wypadały itemy jak w Minecrafcie, albo żeby postać się usuwała jak w Minecrafcie.
Oż w dupę.
No, chodź tu, bo nie ma kto mi świecić, a to jest twoja rola.
Ale dostałem ambitną rolę w społeczeństwie. Co to za jakaś dzika mucha?
Ogólnie jak klikniesz prawym przyciskiem na y, tory, to wtedy y, płyniesz.
Jakie tory?
Tam masz tory. Nie płyniesz, jedziesz.
A! To, to są te takie tory, co właśnie się pytałem, czemu na tym nie stanąłem.
Aha, bo to są tory. To dlatego.
Ha! Patrz, jestem sanikiem w wagonie. Stop!
Nie.
Bruch. Przejechałem muchę! <laughs> Już mi się podoba ta gra. Ej, ale stój, czemu on... Ja chcę wysiąść. O, da się w drugą stronę, super. Brum.
Halo, domagam się pomocy natychmiastowej.
Dobra, jak wysiąść stąd?
Shift albo spacja.
Albo...
Prawy przycisk, lewy przycisk.
Albo żadne z nich?
Do góry strzałka.
No, szczałka, co?
W sensie W.
Próbuję różne rzeczy i nie, nie działają. Alt, Control.
Nie wiem, dla mnie to jest mechaniczne, więc...
E, G. <laughs> Nie wiem czemu.
Nie, raczej nie.
E, E.
E?
E.
E.
Nie pytaj, nie wiem. O, tu jest...
Dzień dobry.
Au!
Mucha. Dlatego siedzę tu.
E.
Nawet nie tyle mucha, co ta szczypawica. Zaświeciłem. Nie, na dole jest szczypawica.
Jest?
No, siedzi teraz pirania na niej.
A tu jest gdzieś granitowy biom. Do granitowego biomu można iść i się udać.
No, do innego też, tylko że...
Ale do granitowego w, w szczególności. Tu jest domek, ty patrz. Chcesz być Sonic?
No ja jestem Sonic.
Ale chcesz być bardziej Sonic?
Chcę.
Bo ja mam buty szybkości.
Prędkość! A te gówno, co mi dałeś, to nie jest na szybkość?
No jest, ale trochę inne na szybkość. A to są buty szybkości. I one są w sumie bardzo dobre, bo dają defensę jeszcze.
Wow! Prędkość. Co to jest to? Czemu dostałem płazą? Czy mucha ma takie umiejętności?
Tak, muchy mają zdolności płazą.
Dobra, jadę, bo, bo to jest jedyna fajna rzecz w tej grze.
Przejedź muchę.
Brrr.
Dziękuję.
<laughs> Nadal mi się to podoba. Brrr.
O, Jezus, tu jest duże drzewo, ma, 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 ja je chcę.
Duże drzewo!
Nie, ja umarłem, proszę powrócić po torach. Yy, wróć. Wróć.
Czekaj, bo mnie atakuje jakaś forma życia, która absolutnie nie wygląda na zbudowaną na węglu.
Masz absolutnie zakaz umierania, bo jest zbudowano na granicie.
<laughs> Ok.
U! Ukradłeś mojego golda. Czekaj, bo nas robak goni.
Co nas goni? Ja to przejadę.
Tu jest robak, bij go.
Ok.
To wróć do miejsca, gdzie był robak może. Co ty na to?
No czekaj, jadę.
Tak by się trochę nie zdążyłeś.
Czemu mi podcinasz skrzydła? Zabierz mi stąd tę zwrotnicę.
<laughs> Nie!
Co się stało?
Przyszedł yy, organizm zbudowany na granicie.
Ale czemu on bije mocno?
Ponieważ...
O. O nie!
E, dobra.
On utknął w krześle! Jemu się to podoba.
Bo on siedzi tak zwany. To jest taki dziwny proces.
Widziałeś, jak siedział? Ludzie tak nie siedzą, nikt tak nie siedzi.
Ej, masz tutaj serce moje weź i zjedz je.
<laughs> O, mam nawet trzy.
No tak, bo ich nakopałem dużo.
Jak się to spożywa?
Ustami.
Eee... Niam, niam, niam. Wow, faktycznie zadziałało. Sio, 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 sio.
No, mówiłem, że ustami. Nasz domek jest taki połowiczny.
Ale mamy lampkę z kaktusa i mamy krzesło z kaktusa i mamy stół z kaktusa.
A. A nie, nie, no dobra, dobra, nie, no to spoko.
Mamy słoneczniki z... ze słoneczników.
No nie, i teraz będziesz mnie wyprzedzać, bo masz buty szybkiego biegania.
Ale pędzę.
No. A.
A, ostatni na mecie jest hetero.
Ale ja mam parapluwie i nie dostaję przez to damage'a od spadania.
Parę to ty masz raka mózgu. Nie! Ryba! Krwiożercza.
Podczas deszczu ogólnie ryby chodzą po, po powierzchni.
Czy te ryby dokumentnie pojebało?
<laughs> To są piranie, więc tak.
Nie, toż to slime z ciałem. <laughs>
Zwany zombie z głową.
To zdanie było tak bez sensu jak moje.
Tak. Goni mnie topesz.
No a mnie bardziej.
No rzeczywiście. Okej, to spoko. A, fuck. To ja ci będę taki wspaniałomyślny, że ci rzucę takie coś.
Ja się nie wiem po co, bo ja zaraz tu zdechnę.
Okej, nie.
O! Świetnie, teraz zdechnę w jasności.
Ty... Tak, teraz przynajmniej wiesz, co cię zabije. Hmm.
Woda.
Jesteś teraz jedzeniem rekinów. Ej, to jak ci się nudzi, to możesz budować domki.
Nie, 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 ja tutaj będę kontynuować walkę.
Bo niedługo tutaj przyjdzie do nas pielęgniarka też, jak będzie mieć domek i ona powie, halo, ale ty jesteś brzydki. I ona za każdym razem po tobie ciśnie.
Wiesz co, a myślałeś o tym, że ona tylko tak po tobie?
Dobra.
Aj, ten granit bije mocno. Dwa granity bije.
To akurat był nietoperz.
Tak. Lecz wyglądał jak granit podobny do bramy triumfalnej.
Teraz została po nim tylko szara naga jama. To jest też przedmiot do szybko biegania i ci go nie dam. Ty już masz za dużo przedmiotów do szybkiego biegania, nie wolno więcej.
No ale przecież ja jestem prendkością.
Tak, dlatego nie potrzebujesz więcej prędkości.
Potrzebuję, żeby wymaksymalizować prędkość. Co to jest?
Granie.
Dostałem szy- szybkie zombie ręka.
O, to używaj tego, bo to jest dobre.
A co to jest?
Broń.
Okej, będę.
Bo to jest równie dobre jak srebrny miecz.
Ten... Czyli...
Dobre na potwory.
A na ludzi?
Oba są na ludzi. Nie, oba są na potwory.
Ok.
Fuck. No w sumie nie wiem, czy wiesz, ale w tej wodzie tutaj miałeś takie piękne schody do wyjścia.
A! Gdzie?
W wodzie.
A, chyba po nich właśnie idę. Albo znowu umieram. Jezu!
O mój Boże!
Zaraz zostanę poskromiony przez slajmy.
Tu jest cała masa piranii. No właśnie.
Zostałem poskromiony przez piranie.
<laughs>
A ja mogę rzucić bombą w piranie i niech umrą.
Możesz.
Pff. One umrą od tego? <laughs> Ale głupie.
O, a tam jest świat z niebieskimi grzybkami. Niebieskie grzybki są bardzo przydatne potem na późniejszych etapach gry.
Mam piętnaście świeczku i więcej nie będzie.
Dobrze.
Toż to jest bardzo tajemnie wyglądające coś. Dobra, chcę dwa wałki.
Jakie dwa wałki?
No ten miecz podstawowy to jest wałek, a nie miecz.
Zostaw to zielone. No, oddaj.
Ale ja to chciałem.
Oddaj. Nie możesz tego mieć.
Ja właśnie, że mogę, bo mam. A jak...
Bo ja sobie zaraz z tego zrobię bardzo fajny przedmiot i tobie nie dam, bo nie zasługujesz.
A ja sobie właśnie zrobię, a ty sobie nie zrobisz.
Nawet nie wiesz, jak się robi. Masz coś takiego, co się nazywa winę? Takie, takie filmiki głupie na...
E... Nie, bo jestem niewinny.
Przydatne jest zabijanie szczypawic.
Szczypawica!
Zabij.
Ale ona uciekła.
Nie obchodzi mnie to, gonią.
Chodź. O, przyszła.
Wszystko muszę robić sam. Chyba potrzebujesz, bo czy, czy ty używasz tego wałka nadal do walczenia?
Ale ja pędzę. Idę w drugą stronę, nie lubię cię.
Do...
Ocean!
Nie.
A nie, to rów mariański. Czekaj, idę się zabić.
Dobry pomysł.
W sensie w Terrarii.
A, fuck. Czy chciałbyś może dostać ode mnie jojo?
Jojo?
Jojo? Dobrze, to daj.
Ok. Masz.
Dzięki.
Zniknęły.
Yy, zaraz ci tu przyjdę z jojem.
Mam wrażenie, że zostałem oszukany.
Nie przyjdę ci z jojem.
<laughs> Faktycznie dziwne.
Bo nie mamy kowadła.
A. I akurat teraz sobie o tym przypomniałeś.
Tak.
To jest domek?
Tak.
Ok. To ja robię domek z gówna. Ale będzie miał za to wieżyczki. Okej, nie tak wyglądają wieżyczki, tak wygląda gówno. Idź stąd! Nie obchodzi mnie już twoja kokardka. Dostałem achievement no homo. Czemu? Słyszę kaczkę.
To dlatego, że tu jest kaczka.
Kaczka! To są kaczki, ale fajna. Czemu ona lata? No w sumie kaczki <laughs> latają.
Ona gada. Jojo ci zrobiłem.
Mmm. Co? Amazon?
Tak.
Jojo to Amazon jest lepsze niż miecz? Mmm. Ale fajny pieseczek. Chodź do nogi.
Już biegnę.
Hał, hał.
Chciał, to mogę ci dać taki magiczny przedmiot. Się nazywa hook.
Grappling hook.
Tak.
Mogę się nim chwytać rzeczy?
Tak.
Mogę, tylko że w jaki sposób?
Podnieś go. Trzymasz go w ekwipunku w ręce, tak jakby.
No właśnie nie.
To go, to się myszką go trzymaj.
Co? A, no i co?
Otw- I widzisz, otworzy ci tam zamiast twojej postaci i zbroi masz takie magiczne inne miejsca, widzisz?
O, tak.
I na samym dole jest miejsce na hook. I tam go właśnie daj.
Hold on tight. Ale jestem teraz utknięty w tym. O, jednak nie.
I klikasz E.
E?
Tylko mój jest lepszy, bo mój ma trzy ręce. Mamy hook.
E? Hook! A!
Ogólnie twoje jojo się zbagowało i się ciągnie przez pół mapy.
No właśnie o tym mówię, że coś z tym serwerem chyba jest nie tak.
Chyba tak. Albo z moim internetem.
Aczkolwiek u mnie tego nie widać.
Bo dzisiaj to internet średnio banglami.
Albo... No wiesz co, mam wrażenie, że tak, bo właśnie mi tutaj przyzywasz Cthulhu.
Co?
Utknąłeś i tak ręce trzymasz. I Cthulhu przyzywasz.
No bo to jest hook.
A, już nie przyzywasz.
Ale ty u mnie w ogóle jesteś sto metrów pod ziemią. Dokładnie to tu. Tak.
E,
Chyba koniec.
e, chyba jestem cały czas na górze.
Y, o.
Chyba zombie właśnie się teleportował.
Chyba.
Chyba... Kupujcie merch.